Mało typerów? To mam dla Was jeszcze jednego. Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam, a ten odcinek jest stricte informacyjny, ponieważ już w ten weekend Poznań Darts Masters, trzecia edycja i w związku właśnie z tym turniejem powstaje typer na stronie Przystanku Dartera, do którego chcę Was dzisiaj zaprosić i przedstawić zasady. Zapraszam! Uprawnieni do gry w tym turnieju są tylko zakwalifikowani zawodnicy, a kwalifikacje przebiegały na trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest grupa włocławska, która to wyłoniła 8 zawodników, którzy właśnie w tym turnieju zagrają. Są to zawodnicy przyjezdni. W Poznaniu mieliśmy kwalifikacje tak zwane środowe i piątkowe i z kwalifikacji środowych zakwalifikowało się 16 osób, z czego 5 zwycięzców danych turniejów oraz 11 osób, które były najwyżej w rankingu. I z piątkowych również mieliśmy taką formę, że kwalifikowali się zwycięzcy turniejów, tutaj akurat 4 oraz 12 osób z klasyfikacji. Także mamy 8 zawodników z Włocławka, 16 zawodników środowych z Poznania i 16 zawodników piątkowych z Poznania. Grupy, bo zaczynamy format od grania w grupach, będą wyglądać tak, że w każdej grupie będzie jeden zawodnik z Włocławka, dwóch zawodników środowych i dwóch zawodników piątkowych, więc mamy grupy pięcioosobowe i takich grup będzie 8. Pierwszego dnia zawodów właśnie gramy rozgrywki grupowe, a następnego dnia w sobotę będziemy grać rozgrywki SKO. To taki krótki wstęp, jeżeli chodzi o format, a sam typer, tak jak wspomniałem, będzie przebiegał na profilu facebookowym Przystanku Dartera i ten typer będzie miał formę fantasy ligi, czyli coś jak było w moim typerze troszeczkę, bo tam w sumie typowaliśmy całe drużyny, tutaj będziemy typować pojedynczych zawodników. No i typujemy tak: jedną osobę z Włocławka, jedną osobę ze zwycięzców środowych, czyli tutaj mamy 5 osób do wyboru, jedną osobę z top 11, czyli kwalifikanta środowego oraz dwie osoby z piątku. Tak, ja będę w tych osobach z piątku, ale jak ktoś na mnie będzie typował, to chyba zbiera pan punkty? Nie. <laughs> I tutaj reprezentacja Polski z memem. A już wam przedstawiam zasady, jak to będzie liczone. Jako że jest to Fantasy Liga, no to będziemy po prostu zbierać punkty za osiągnięcia danych graczy. Także wybieramy sobie piątkę, tak jak wspomniałem jeszcze raz, jedna z Włocławka, jedna ze zwycięzców śród, jedna z top 11 śród i dwóch reprezentantów z piątku. I teraz, jeżeli chodzi o rozgrywki grupowe, to za wygrany mecz będą 3 punkty, za wygrany mecz w Deciderze będą 2 punkty, a za przegrany mecz w Deciderze będzie i 1 punkt. Jeżeli chodzi o rozgrywki SKO, czyli drabinkowe, no to za wygraną tu będzie 5 punktów, za wygraną w Deciderze 4 i za przegraną w Deciderze tak samo 1 punkt. Punkty dodatkowe, wysokie checkouty, za Big Fisha będzie dawane 5 punktów, Za checkout 160 plus 3 punkty, za checkout 130 plus 2 punkty i za checkout 100 plus 1 punkt. Dodatkowo, jeżeli ktoś rzuci kolejkę podczas punktowania 170 lub wyżej, czyli max też oczywiście, to jest plus 1 punkt i za zakończenie lega w 15 lub mniejszej ilości lotek będą kolejne 2 punkty. Dodatkowo będą punktowane średnie, jeżeli ktoś uzyska średnią powyżej 60, to jest plus 1 punkt, 72 punkty, 83 punkty, 95 punktów. No i jeżeli zdarzyłaby się średnia powyżej 100 punktów i ktoś by wytypował tego zawodnika, to dostanie za taki typ punktów 10. Są jeszcze bonusy. Najwyższa średnia grupowa będzie plus 3 punkty, najwyższy checkout w grupie będzie również plus 3 punkty. Za wygranie całego turnieju, za wytypowanie osoby, która wygra cały turniej, będzie 5 punktów, za drugie miejsce 3 punkty i za trzecie miejsce 2 punkty. Trochę tutaj tych punktacji będzie. Wszelkie punktacje będziecie mieć też wymienione w poście, do którego oczywiście zamieszczam w opisie filmu. Jeżeli chodzi o nagrody, to cytuję, mają być ogłoszone po zakończeniu grup, czyli kiedy zakończymy rozgrywki grupowe, to wtedy mają być ogłoszone nagrody, także nie wiem, co to będzie. Zapraszam do transmisji, w której pewnie coś tam pokomentuję, także słyszymy się na transmisji w piątek i w sobotę. Wiem, trochę się ścina z World Cup of Darts, no ale tutaj nasz turniej właśnie w takim terminie będzie się odbywał. No i cóż, to tyle. Zapraszam do udziału i przypominam o typerze, który odbywa się na tym kanale, a ma on miejsce tylko do dzisiaj do północy i dotyczy World Cup of Darts. Do tego zostawię Wam link o tutaj. Dobra, dzięki bardzo. Odcinek informacyjny, tak jak wspomniałem. Zapraszam do typowania. To typowanie wydaje mi się jest taką fajną rozgrywką, a tym razem nie będzie to typowanie ogólnoświatowych turniejów, tylko tutaj turniejów regionalnych w Polsce. Dzięki i do usłyszenia.